Jest bardzo dużo produktów, które są smakowo bardzo podobne, a nie krzywdzą zwierząt.
Zdecydowanie. I to jest też fantastyczne. Ja nie tęsknię za pewnymi smakami, ale rozumiem, że ktoś przechodząc z powodów etycznych nie chce się pozbywać tych smaków, więc dlaczego miałby to robić? Chodzi o to, żeby to, co było na naszym talerzu, było z roślin, ale żeby na przykład w pewien sposób smakowało to samo. Mówisz o hot dogach. Teraz jest ogromny wybór burgerów, mięs, nuggetsów. Naprawdę jest tak duża ilość możliwości zastąpienia tego samego smaku bez cierpienia zwierząt i naszej planety, więc róbmy to. Mam w swoim otoczeniu weganów, którzy są bardzo mięśni. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale tak jest. Są osoby, które kochają hot dogi. Zresztą muszę <laughs> przyznać, że jest to mój guilty pleasure taki totalny, jeśli chodzi o fast food. Jest to mój ulubiony fast food, więc absolutnie rozumiem tego hot doga.
Mhm.
Ale oni rzeczywiście, no bo super dodatki, wszystko świetnie tam wszystko gra.
Ja też bardzo lubię.
Ale mam takich znajomych, którzy uwielbiają burgery, uwielbiają mięso. Kiedyś bardzo dużo tego jedli i teraz też nie muszą z tego rezygnować. Nie muszą rezygnować ze smaku, z danego posiłku, z takiego comfort fooda, który im to po prostu zapewnia. Zmień tylko produkt. Nie używaj zwierzęcia i czującej, żyjącej istoty, tylko użyj grochu, z którego jest to zrobione. Gwarantuję ci, że 95% osób nie zmieni i nie będzie w stanie poznać, że to jest czegoś innego.
Tak.